Reklama.
Interesujesz się medycyną i wiążesz z nią swoją przyszłość? Masz jeszcze szansę na podjęcie studiów. Dobra wiadomość! Collegium Medicum w Bydgoszczy Uniwersytetu Mikołaja Kopernika ogłasza drugi nabór uzupełniający na kierunki studiów stacjonarnych. Studiuj analitykę medyczną, audiofonologię, dietetykę, farmację, terapię zajęciową. Szczegóły rekrutacji znajdziesz na w w w kropka c m kropka u m k kropka p l. Collegium Medicum U M K. Tu pulsuje wiedza.
Wiesz, gdzie znajduje się największa w Polsce hurtownia peletu drzewnego? W Bydgoszczy na Osowej Górze. Paleko, ekologiczne materiały opałowe, pelet drzewny, brykiet i nowość, kotły na pelet. Profesjonalna obsługa od zamówienia po dostawę. Jeśli zależy Ci na tym, aby Twój piec pracował długo i niezawodnie, kupuj w Paleko pelet drzewny najwyższej jakości. Paleko, od osiemnastu lat na rynku. Zapraszamy do naszej hurtowni. Bydgoszcz Podmiejska cztery. Szczegóły na paleko kropka p l.
Reklama.
Salon Maturzystów. Perspektywy znów rusza w Polskę w połowie.